Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku VisitGdansk T V. Dziś gościmy w Domu Schumanów, miejscu wyjątkowym nie tylko jeśli chodzi o jego historię, ale też o jego położenie, bo to ostatni dom w południowej pierzei ulicy Długiej. Idąc właśnie od strony Długiego Targu czy ulicy Długiej, możecie go poznać po charakterystycznym oznakowaniu punktu informacji turystycznej oraz Gdańskiego Oddziału P T T K. Moim gościem jest dzisiaj prezes Gdańskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, pan Stanisław Sikora.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie prezesie. No właśnie, długa, skomplikowana nazwa e, i też tak samo długa historia tego stowarzyszenia.
Dzień dobry, panie Bartku.
Czy możemy powiedzieć nieco więcej o siedemdziesiątej rocznicy P T T K?
To prawda. Tak jest. W tym roku Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze będzie obchodziło w grudniu siedemdziesięciolecie powstania, ale musimy pamiętać, że ten tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok to czas, kiedy dwie organizacje sięgające jeszcze końca dziewiętnastego stulecia połączyły się. Polskie Towarzystwo Tatrzańskie, które powstało w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, i Polskie Towarzystwo Krajoznawcze, które powstało w tysiąc dziewięćset szóstym roku w Warszawie. Te organizacje połączyły się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i tę spuściznę i intelektualną, i w zakresie dziedzictwa i materialnego, i niematerialnego kontynuuje P T T K. I w tym roku ma rzeczywiście stuknęła nam siedemdziesiątka, jak widać nieźle jeszcze wyglądamy.
No właśnie, zapewne miały z tym, w związku z tym odbyć się jakieś uroczystości, które te rocznice miały jakby podnieść jej, jej rangę. Natomiast no, sytuacja na świecie zapewne skomplikowała te plany.
To prawda. Powiem, że organizacja nasza w, w skali kraju to prawie siedemdziesiąt tysięcy członków, to prawie sto pięćdziesiąt obiektów. Wobec tego jesteśmy w wielu miejscach i jest to organizacja społeczna, czyli zrzesza ludzi, którzy chcą uprawiać turystykę i uprawiać krajoznawstwo. W Gdańsku, a w zasadzie w województwie pomorskim jest nas trochę ponad trzy tysiące i rzeczywiście w skali kraju i regionalnie planowaliśmy organizację różnych przedsięwzięć, czyli rajdy piesze, rowerowe, konferencje, seminaria, rajdy konne, również oprowadzania przez przewodników, ale to wszystko spowodowane tym koronawirusem doprowadziło nas do tego, że będą jedynie filmy promocyjne, a może nie jedynie, ale będą filmy promocyjne, będzie okolicznościowe spotkanie seniorów i grupy młodych, no bo trzeba jednak podkreślić, bez względu na to, czy to deszcz, czy słoneczna spiekota, chociaż dzisiaj jest ogromnie gorąco, czy koronawirus, czy nie, to organizacja żyje i mamy nadzieję, że przez ten trudny czas też przejdzie, bo czas przyszedł trudny nie tylko dla, dla nas, ale również i dla organizacji.
Czyli pozostaje mieć nadzieję, że przyjdą jeszcze lepsze czasy i jeszcze będziecie mogli w jakiś ciekawy sposób tę rocznicę um, upamiętnić i obchodzić.
Tak, tak.
Natomiast wróćmy może do historii gdańskiego oddziału P T T K, którym Pan zarządza już przeszło dwadzieścia lat, o ile się nie mylę.
O właśnie. To prawda.
Kiedy, kiedy gdański oddział P T T K pojawił się tak naprawdę na turystycznej mapie Gdańska?
Proszę Państwa, to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty, kiedy po zakończeniu drugiej wojny światowej na terenie klasztoru oliwskiego w sali pokoju, gdzie podpisano pokój oliwski, zebrali się działacze z profesorem Leonem Ostaszewskim, Janem Wojnarskim, Franciszkiem Mamuszką na czele, żeby założyć oddział gdański Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego. I to był czterdziesty szósty rok. W pięćdziesiątym roku, jak wspomniałem, nastąpiło połączenie tych dwóch towarzystw, bo i Polskie Towarzystwo Tatrzańskie działało na terenie Gdańska. I z tego wyłonił się oddział gdański, czyli ten oddział, w którym jesteśmy, bo to były początki P T T K w Gdańsku po wojnie, tu były początki turystyki. W tej sali na początku spotykali się słynni dzisiaj Himalaiści, klub turystyki wysokogórskiej, ci, którzy mają Basztę Białą. Tutaj spotykali się kajakarze z Żabiego Kruka. No, było to miejsce, w którym aranżowano myśl związaną z powrotem do normalnego życia i uprawiania turystyki i krajoznawstwa. A oddział gdański po wytypowaniu tej pięknej, jak tu pan wspomniał, rzeczywiście kamienicy o założeniu takim, powiedziałbym, pałacowym, leżącej naprzeciwko ratusza głównego miasta, naprzeciwko siedziby królów polskich Zielonej Bramy. Ten układ jej i to, że jest jedną z pierwszych renesansowych, pochodzi z tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku, powodowało, że w tym centralnym miejscu znaleźliśmy się my, krajoznawcy, turyści, pierwsze kursy przewodnickie, to też między innymi tu. No i tak trwamy. Dzisiaj, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku mamy około sześciuset ludzi, sześciuset członków, jest kilkanaście kół i klubów, turystyki pieszej Bąbelki, klub przewodnicki, koło grodzkie, kluby młodzieżowe, jest znakomity klub podwodny Posejdon. No to zrzesza ich pasja tych ludzi organizowania w tym aspekcie społecznym kontaktu ludzkiego i odkrywania bądź kultywowania tego, co właściwe. Czyli trwamy jeszcze, trwamy jeszcze, panie.
Chyba nie pomylę się, jeśli powiem, że podstawowym zadaniem P T T K było i jest szkolenie kolejnych przewodników.
Tak jest.
Czy możemy pokusić się o oszacowanie, ilu adeptów sztuki przewodnickiej mogło wyjść tutaj z tych murów?
Jasne. Myślę, że to jest w granicach trochę ponad półtora tysiąca. To nie oznacza, że wszyscy zaraz idą do pracy jako, jako przewodnicy. Nie. Jeżdżąc po Polsce czy po Europie możemy ich spotkać w różnych miejscach. Jesteśmy zaskakiwani raptem podczas wizyty w Brukseli się okazuje, że jest absolwent naszego kursu. To będąc w Watykanie spotykamy koleżankę przewodniczkę, która oprowadza po Watykanie i jest absolwentką naszego kursu. To zaglądając do Gdańskiej Organizacji Turystycznej, patrzę, jest absolwent naszego kursu. To idąc do Urzędu Miejskiego, Marszałkowskiego, do gabinetu wojewody czy do innych instytucji zajmujących się nie tylko turystyką, ale również i biznesem, znajdujemy ludzi, którzy przewinęli się przez dom Schumannów, odkrywając jego piękno, ale i odkrywając też wiedzę o mieście, o Gdańsku, Sopocie i Gdyni.
No właśnie, i to szkolenie przewodników trwa dalej. Niedługo rozpocznie się kolejny kurs przewodnicki.
Tak jest.
Zdaje się, że rekrutacja już trwa. Czy mógłby Pan powiedzieć, jak wygląda rekrutacja, do kiedy trwa?
Jasne. Proszę Państwa, otwieramy nową edycję kursu. Zamierzamy jesienią, czyli na początku października, rozpocząć kurs dla kandydatów na przewodników po Gdańsku, Gdyni, Sopocie i Półwyspie Helskim. Rekrutacja trwa, nawet dzisiaj odbyła się jedna z rozmów kwalifikacyjnych, bo chcąc zostać przewodnikiem ustawowo należy mieć minimum wykształcenie średnie, nie być karanym za przestępstwa w turystyce, być zdrowym. Ale my jeszcze wprowadziliśmy taką rozmowę kwalifikacyjną, gdzie rozmawiamy, poznajemy motywy zapisania się na kurs, chęci, co dalej z tym robić. No bo kurs jest trudnym kursem, ale to tak jak mówimy, ku celom pożądanym wiodą drogi trudne, jak tu jeden z napisów głosi na bibliotece kursowej. Czyli kurs to dwieście osiemdziesiąt godzin, pięćdziesiąt procent zajęcia teoretyczne, pięćdziesiąt procent zajęcia praktyczne. Podczas tych zajęć praktycznych poznajemy arkana sztuki przewodnickiej. No, jest to wyzwanie i organizacyjne, bo kurs się odbywa co dwa tygodnie, w piątek, sobotę, niedzielę i jest też niewątpliwie wyzwaniem intelektualnym, bo pojawia się mnóstwo nowych tematów. Zresztą to przewodnictwo dzisiaj się bardzo mocno zmieniło. Ono jest taką mocną dziedziną dzisiaj interdyscyplinarną. My nie, nie oprowadzamy po przestrzeni, po czasie tym, który był, ale mówimy również i o tym, co jest. I uwaga, proszę Państwa, mówimy też o tym, co będzie. To znaczy nie wróżymy. My opowiadamy prawdę rzetelną, opartą na faktach, na wyliczeniach, na badaniach naukowych, na pewnych informacjach. Przypominam sobie, jak oprowadzając turystów, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty rok, a zatem oprowadzając gdzieś tak z dziesięć dwanaście lat temu, jadąc do Nowego Portu, do latarni morskiej, pokazywałem ogródki działkowe i mówiłem, proszę Państwa, tu będzie stadion. Gdzie? Tutaj? Tu będzie stadion. Stadion jest. Opowiadałem, że za chwilę wjedziemy pod Martwą Wisłę. Kiedy? No dzisiaj przejeżdżamy. Czyli te, ta przyszłość również bardzo interesuje turystów, również w tym aspekcie gospodarczym. To, co się dzieje w Gdańsku, ten głębokowodny terminal kontenerowy, gdzie przypływają największe kontenerowce na świecie. Wbrew pozorom to jest niesamowita atrakcja turystyczna. I sami widzimy, jak ludzie na to reagują. A zatem mówimy o czasach współczesnych, o gospodarce, mówimy o przeszłości, historia sztuki, historia architektury, zabytki, zagadnienia prawne, geografia, przyroda, metodyka działań. Dużo jest zajęć praktycznych. Kursanci przygotowują własne wystąpienia trzy- i pięciominutowe. Później są te wystąpienia nagrywane, omawiane, patrzą, jak wygląda mowa ciała. Stosujemy Również i sprawdzone wzory ze Światowej Organizacji Stowarzyszeń Przewodnickich w zakresie metodyki, ale również i P T T K-owskie. No, dzisiaj nie sztuką jest mówić, co się wie. Naszym mottem jest, że przewodnik wie, co mówi. Wie, co mówi, czyli musi dotrzeć do określonego odbiorcy, czy on ma dziesięć lat, pięć czy sześćdziesiąt, ta forma musi być odpowiednia, ta wiedza musi być odpowiednia, tak, żeby wywołać to, co zawsze u nas najprzyjemniejsze jest w pracy przewodnickiej, czyli ta reakcja ludzka. Kiedy widzimy wzruszenie, kiedy widzimy emocje, kiedy widzimy jakieś zadowolenie, jakąś satysfakcję intelektualną u naszego odbiorcy, u turysty. Ale to przychodzi w trudzie i znoju. I tutaj właśnie w tej sali zajęcia teoretyczne, a praktyczne na ulicy, w kościele.
Właśnie, bo to, to też istotne, że podczas tego kursu nie siedzimy tylko w sali, ale też wyrabiamy pierwsze kilometry w terenie.
Absolutnie bardzo dużo. I poznajemy szlaki turystyczne, i wędrujemy po Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, i maszerujemy po Gdańsku, Gdyni, Sopocie, płyniemy statkiem do Helu, objeżdżamy autokarem Trójmiasto. Później kursanci przygotowują swoje tematy poszczególne związane z różnymi fragmentami Gdańska, Sopotu, Gdyni. No, tych zajęć praktycznych jest dużo i widzimy, że to się sprawdza. No, kursant też ma obowiązkową lekturę, on musi czytać prasę codzienną, on musi sięgać do literatury, on musi to, co ma w sobie, a przychodzą ludzie z ogromnym potencjałem, z ogromnymi umiejętnościami czasami. My to uzupełniamy, my to wzbogacamy, my coś dodajemy. I w ten czas to jest zupełnie też inny obywatel, panie Bartku. Ja też pana pamiętam na kursie i pamiętam obecnie i to jest dla mnie duża satysfakcja też, że ta nasza współpraca kursowa daje też efekty w pana pracy zawodowej. I to jest ogromna satysfakcja dla organizatorów, czyli dla P T T K Oddziału Gdańskiego. Kurs rusza na początku października, nabór rozpoczął się już. Potrzebne są zdjęcia, potrzebna jest rozmowa kwalifikacyjna. Nie czekajcie państwo, jeśli chcecie odkrywać ten świat na nowo, bez względu na to, ile macie lat. I uwaga, gdzie mieszkacie, też bez względu na to, bo coraz częściej na kursach pojawiają się nasi sąsiedzi nie tylko z Polski, czyli na przykład z Torunia, tak jak teraz mamy, ale z Warszawy, z Krakowa, z Królewca, czyli z Kaliningradu, z Amsterdamu, z Rzymu, z Londynu. Świat dzisiaj się skurczył. Oczywiście w tej chwili ta pandemia to jest zupełnie co innego, ale tacy absolwenci naszych kursów są rozsiani po krajach Europy i Polski. I to nam sprawia wielką satysfakcję, bo wiemy, że tutaj dobre ziarno zasialiśmy i niech ono procentuje dla naszego kraju i dla naszej ojczyzny.
Zanim zadam ostatnie pytanie podczas naszej rozmowy, chcę tylko powiedzieć, że potwierdzam to, co powiedział pan prezes, że rzeczywiście zajęcia są bardzo, bardzo ciekawe, można się niesamowicie rozwinąć i fajnie spędzić czas i pogłębić swoją wiedzę o Gdańsku. Niekoniecznie potem trzeba pracować jako przewodnik, ale w codziennej pracy w turystyce rzeczywiście taka wiedza się przydaje.
Pracować jako przewodnik, oczywiście. Ale oczywiście mogę podać wiele przykładów. Jedna z absolwentek kursu, która przyjechała z Kijowa Za miłością do Gdańska dzisiaj prowadzi galerię. Gdańskiej inspiracją jest, odkryła to miasto. Oczywiście jako osoba wykształcona ona wiedziała, jak to, co to jest Gdańsk, ale tu na kursie je odkryła, poznała poprzez ludzi, poprzez ludzi, bo miasto to ludzie. Tak jak organizacja P T T K to ludzie, tak jak lokalna organizacja turystyczna, czyli G O T, to ludzie. I oni są tutaj w tej materii najważniejsi, żeby opowiadać tym, którzy przyjeżdżają potem do naszego miasta, jak tu jest znakomicie i jak było i mamy nadzieję, jak będzie.
Panie Stanisławie, na sam koniec, no nie wypada nie zapytać przewodnika o trzy ulubione miejsca w Gdańsku, które bez mrugnienia okiem, bez mrugnięcia okiem poleciłby Pan turystom.
Jasne. Dzisiaj to rzecz nadal nieodkryta w moim, w moim przekonaniu, ale nie tylko moim. To południowe obrzeża Gdańska, czyli dawne nowożytne fortyfikacje, Kamienna Śluza, Brama Nizinna, Bastion Świętej Gertrudy, Bastion Żubr, czyli tam, gdzie jest to pokazana potęga Gdańska z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Czyli to jest to fantastyczne miejsce, uważam, które mocno wpływa na naszą wyobraźnię. Gigantyczny Kościół Mariacki. Ta pieśń na cześć Marii, która powstała no, ponad sześćset lat temu, tak, tysiąc pięćset drugi rok, zakończono jego budowę. Świadczy o nieograniczonych możliwościach ludzi bez względu na miejsce, na epokę, na czas, jeśli jest wiara, jeśli jest pomysł, jeśli jest chęć działania. Trzecia rzecz, muszę powiedzieć o współczesności, czyli tam, gdzie rozpoczęła się druga wojna światowa, czyli miejsce, które mówi o tym, że każdy z nas w swoim życiu ma swoje Westerplatte. Musisz w życiu dokonywać wyboru i czasami w obronie pewnych wartości musisz stanąć mocno i trwale. I to Westerplatte tak ja mocno odbieram i to jest to też moje ulubione miejsce. Wymieniłbym jeszcze kilka, oczywiście, ale bo Gdańsk jest o trzy.
Dlatego celowo poprosiłem o trzy.
Tak jest, tak jest. Miło, panie Bartku.
<laughs> Świetnie, panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również serdecznie dziękuję Państwu.
Wam również bardzo dziękuję za to, że, że obejrzeliście kolejny odcinek VisitGdansk T V. Jeśli Wam się podobało, prosimy o kciuki w górę, subskrybujcie nasz kanał i czekajcie na kolejne odcinki naszego turystycznego kanału. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.